Dzień dobry. Dzisiaj drugi odcinek prezentacji dotyczącej robienia odkładów. Postanowiłem rozwinąć troszeczkę ten temat dla tych wszystkich, którzy nie oglądali mojej pierwszej prezentacji. Ten odcinek może być troszeczkę niezrozumiały, dlatego polecam zapoznać się z częścią pierwszą. W tej części chciałbym poruszyć temat powodów, dla których dokonujemy czy decydujemy się na rozmnażanie naszych pszczół. Oprócz oczywiście głównego, bardzo racjonalnego powodu, czyli zwiększenie liczebności pni w naszej pasiece. Także zapraszam do oglądania, będę się streszczał. Mam nadzieję, że będzie to dla Was także przypomnienie pewnych informacji, a młodym pszczelarzom pozwoli to na bardziej wnikliwe zrozumienie zagadnienia tworzenia odkładów pszczelich. Tworzenie odkładu za pomocą rozdziału, podziału rodziny pszczelej może być i jest pewnym elementem walki z warrozą. Przy dobrym gospodarowaniu pasieką w sposób bardzo jak gdyby kontrolowany i racjonalny rodzina może zostać podzielona na dwie połowy i warroza, która znajduje się w ulu macierzystym, zostanie także rozdzielona na dwa ule. Dlaczego warto o tym wspomnieć? Dlatego, że dotykamy tutaj pewnego elementu naturalnej walki z stopniem porażenia rodzin pszczelich. Wiąże się to z tym, że gdy na przykład w naszym ulu macierzystym mamy 100 osobników warrozy, po podziale do każdego ulika trafi ich już tylko 50, a więc w każdej z rodzin nowo powstałej ten stopień porażenia warrozą będzie o połowę mniejszy niż w tym ulu macierzystym. W odpowiednim momencie wykonany taki podział powoduje, że startujemy z mniejszego jak gdyby pułapu rozmnażania się tej warrozy, ponieważ znacznie inaczej czy znacznie ekspansywniej warroza będzie się rozwijała w ulu, gdzie znajduje się 100 osobników żeńskich, a ta ekspansja będzie znacznie mniejsza, powolniejsza, jeżeli w ulu będzie znajdowało się jej o połowę mniej. Stąd też jest to jeden z takich naturalnych elementów walki z tym dręczem. I tutaj należy także zaznaczyć, że zgodnie z tą prezentacją <laughs> pierwszą, oczywiście wykorzystując tutaj matkę pszczelą, tak, będziemy mieć inne możliwości zaleczenia tej rodziny, a inne te możliwości będą, jeżeli Wykorzystamy tutaj młodą matkę, bądź też możliwość zbudowania sobie przez pszczoły matecznika. Dlatego też ten element, czy ten slajd, który tutaj pokazuję, jest tylko ogólną zasadą i każdy tutaj z pszczelarzy musi się zastanowić, jak ten podział tego macierzaka dokonać, jakich tutaj technik na przykład leczenia zastosować, jakie techniki leczenia, bo można tutaj pozbyć się tej warozy nawet w 100%, w zależności tylko od pomysłu i etapów tego leczenia. Następny powód, dla którego tworzymy pakiety, tworzymy odkłady, tworzymy nowe rodziny, to walka z nastrojem rojowym w naszej pasiece. Możemy wtedy osłabić naszą rodzinę poprzez albo zsypowanie pszczół do naszego ula odkładowego, bądź też zasilenie tej nowo powstałej rodziny także czerwiem i tutaj czy to czerwiem krytym, czy czerwiem otwartym, czy nasza nowa rodzinka dostanie matkę czerwiącą, czy jednodniówkę. Te zagadnienia <laughs> opisałem, czy omówiłem w mojej prezentacji pierwszej. Możecie się tam zapoznać z moim punktem widzenia. Tutaj chciałbym tylko powiedzieć, że mamy możliwość, żeby ta nowo powstała rodzina także była przez nas w jakiś sposób wysterowana. Jeżeli na pasiece mamy dużą ilość takich rodzin, które wymagają osłabienia tych pakietów, czyli tych nowych rodzinek, możemy stworzyć większą ilość. Warto tutaj także przewidzieć rozwój takiej rodziny, ich przebieg leczenia, a także sam sposób tworzenia, który tutaj też nie będę opisywał. Mam tu na myśli, że możemy dokonywać takiej nowej rodziny z wykorzystaniem plastrów przeczerwionych, suszu, czy też nawet na nową węzę taki odkład zagospodarowywać. Jest to tutaj tylko i wyłącznie inwencja, uważam, i pomysł samego pszczelarza. Inaczej będzie się to odbywać w pasiekach amatorskich, a inaczej w pasiekach produkcyjnych. Rzecz to jest chyba oczywista. W życiu każdej pasieki następuje taki moment, w którym musimy zdecydować się na wymianę matki. Chciałbym Wam polecić taki sposób izolacji matki na 8 dni przed dokonaniem takiego podziału rodziny czy wymiany tej matki. Głównym powodem jest sytuacja, w której w naszym ulu macierzystym będzie znajdował się 100% czerw kryty.
Dokonujemy wtedy eliminacji matki i prawdopodobnie będziemy mieć jakąś liczbę ramek wtedy z czerwiem krytym. Możemy odpowiednio od tej ilości możemy wykonać prawdopodobnie 2 bądź 3, no a być może nawet i więcej takich odkładów. I tutaj także sytuacja, czy my będziemy te odkłady tworzyć na bazie matki czerwiącej, jednodniowej, czy też będziemy tworzyć je na bazie mateczników. Tutaj sytuacja, którą pozostawiam do decyzji samego pszczelarza, natomiast istotne jest, żeby stworzyć sobie właśnie ten komfort braku czerwiu otwartego w ulach i dać pszczołom możliwość, żeby odpoczęły od karmienia. Powodów, dla których decydujemy się na tworzenie odkładów, może być znacznie więcej. Te powody mogą być związane z chorobą naszych pszczół, mogą być związane z procesem leczenia, mogą być związane także z błędami, które pszczelarz popełnił w swojej pasiece i sposobem rozwiązywania tych problemów. Natomiast wszystkich tutaj nie sposób wyjaśnić czy omówić. Ten ostatni slajd polega na tym, że chciałbym Wam przedstawić, że decyzja o tym, kiedy dokonywać podziału rodziny, wykonywać jakieś zabiegi związane z odkładami, może być, że tak powiem, matematycznie uzasadniona. Widzicie tutaj wykres, który stworzyłem lata temu na potrzeby innej analizy. Jest to wykres w oparciu o jedną konkretną rodzinę na mojej pasiece. Czerwonymi kropkami zaznaczona jest tutaj ilość czerwiu, który znajdował się w ulu. No i od razu tutaj może wyjaśnię, jest to ilość czerwiu, czyli ilość ramek zaczerwionych, ale nie ramek, na których znajduje się czerw, tylko ewidentnie kubatorowo, tak, jest to wyliczeniowa ramka. Prawdopodobnie ten wykres rozpoczął się gdzieś w okolicach marca. Tutaj widać, że zaznaczona jest kropka, pół ramki było czerwiu. W tym samym momencie, co naniesione jest brązowymi tutaj kropeczkami, w ulu znajdowały się około dwie ramki, przepraszam, około kilogram pszczół.
Około kilograma pszczół. No i zielonym tutaj wykresem naniesiony jest pokarm. Pokarm znajdował się około jedna ramka tego pokarmu, co tutaj po prawej stronie sobie zaznaczyłem 0,9 ramki. Tak. I teraz z biegiem czasu następowały przeglądy tutaj w tym ulu, rosła ilość czerwiu, rosła ilość pszczół w pewnym momencie, dlatego że pszczoły zimowe prawdopodobnie się tutaj osypywały. Został konsumowany pokarm, widać, że ten pokarm spada. W pewnym momencie było prawie pół ramki tylko tego pokarmu, więc tutaj zaznaczony jest proces dokarmiania tych pszczół. No i później następuje prawdopodobnie jakiś pożytek, rzepak, który tutaj też sobie tam próbowałem zaznaczyć i jak to wyglądało pożytkowo. No i następuje dynamiczny rozwój tej rodziny. Zwracam Waszą uwagę na sytuację, w którym mamy tutaj brak miejsca, tak? Czyli tych pszczół było tutaj już tak dużo, że tego miejsca po prostu w tym ulu już brakowało. One się tutaj, co widzimy z tym spadkiem, one się tutaj wyroiły. Natomiast do tego wyrojenia można było się przygotować. Dlaczego? Dlatego, że w pewnym momencie tutaj, co widać, przed tym wyrojeniem na czerwonej naszych kropkach, pszczoły zaczęły ograniczać tu już matkę w czerwieniu. Być może przygotowywały ją już właśnie do procesu wyrojenia. Pszczoła się wygryzała, dlatego przyrasta tutaj na wagę, przyrasta tutaj tych pszczół. No i w pewnym momencie mamy tutaj spadek, czyli załamanie tej naszej rodzinki. Pod wykresem zaznaczyłem tutaj taką niebieską linią jakby cały przedział od momentu, kiedy rozwój wiosenny się już zakończył, do momentu, kiedy po prostu mamy tutaj ewidentnie już zimowlę tych naszych pszczół, czyli okres, w którym możemy dokonywać, w mojej ocenie, podziału rodziny. Zielonym tutaj przedziałem czasowym zaznaczyłem moment, w którym ten podział należy dostosować do jakby możliwości tutaj, tak, podziału wiosennego, dlatego że w tym okresie, prawdopodobnie to jest końcówka maja, w tym okresie no raczej z jednej rodzinki produkcyjnej nie zrobimy 3-4 odkładów, a więc ten okres tutaj owszem jest dobry, bo jest wiosenny, będziemy mieć taka rodzinka czy taki odkład utworzony będzie miał bardzo dobre możliwości rozwoju, bo jest dopływ pyłku, no ale niestety tych odkładów będziemy mogli z jednej rodziny wykonać mniej. Na czerwono zaznaczyłem tutaj moment, w którym mamy tak naprawdę zdecydowanie najlepszy rozwój sezonowy przy tych pożytkach, w których wykonywane były te, nazwijmy to badania, ale może analizy niech będzie. Tutaj mamy do czynienia z takim okresem, gdzie możemy faktycznie zdecydować się na osłabianie naszych rodzin, a więc tworzenie jakichś pakietów z tych pszczół, bądź też zasilanie rodzin słabszych. No i tym żółtym kolorem zaznaczyłem tutaj jakby ostatnie możliwości w tej pasiece na tworzenie odkładów, dlatego że mamy tutaj ten okres nam się tutaj jakby wpisał w bezpożytkowy czas, dlatego też tworzenie takich odkładów wiąże się z brakiem dużej ilości dopływu pyłku dla tych nowych rodzin, no i to też pszczelarz powinien wziąć pod uwagę. Sami widzicie, że dobór metody, którą będziemy tworzyć odkład, a także sezon, tak, czyli datę, kiedy się będziemy na to decydować, no jest wynikiem głębszych analiz. Wydaje mi się, że ci pszczelarze, którzy skrupulatnie obserwują pożytek, skrupulatnie obserwują swoje pszczoły, będą mieć znacznie lepsze efekty niż ci pszczelarze, którzy decydują się na robienie tych odkładów w sposób, może powiem, mniej przemyślany. Na tym kończę moją prezentację. Mam nadzieję, że podobała Wam się. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego. Pozdrawiam wszystkich pszczelarzy. Trzymajcie się, cześć.